Witamy Państwa serdecznie w naprawdę najszczęśliwszym odcinku Sadów i Polemik, bo w tym roku, bo to jest dzisiaj co?
13.
I piątek.
Piątek 13. Genialna data.
Się okaże.
Dziś jest nas trzech. Waldemara Państwo znacie, moją mało skromną osobę również. Natomiast mamy dzisiaj trzeciego człowieka. Człowiek legenda. Człowiek legenda to jest na pewno dobrze powiedziane w produkcji warzywniczej. Kto zajmował się produkcją warzywniczą tak naprawdę na serio, na poważnie, to na pewno zna kolegę Wiesław Dąbek, który ponad 20 lat poświęcił na pracę w korporacji, dbając o super jakość plantacji.
Miło mi bardzo.
Znaczy te plantacje musiały być nie tylko super zdrowe i tak dalej, ale również musiały wyglądać. On nie znosił czegoś takiego, że jakiś tam chwaścik rośnie, że jakiś listek krzywy, że motylek przefrunie.
Zdarzało się, tak.
Nie, nie. Natomiast jakieś 6 lat temu coś mu się poprzestawiało, troszeczkę posiwiał, powiedzmy, że może zmądrzał i nagle się okazało, że te motylki, robaczki, które tam fruwają, nie są takie straszne. Jak się gdzieś jakiś chwaścik pojawi, to też ma swoje zalety. Odszedł od tego swojego takiego pedantyzmu, dalej zajmuje się produkcją warzywniczą, ale od ponad 6 lat zajmuje się praktycznym wprowadzaniem preparatów mikrobiologicznych do produkcji.
Tak, między innymi tak.
No powiedz coś od siebie, co przeoczyłem.
Przede wszystkim nie jestem żadną legendą, bo legendarne są właśnie mikroorganizmy, o nich będziemy dzisiaj mówić. Ale rzeczywiście <clears throat> moje podejście do produkcji warzyw, do produkcji roślinnej całkowicie zmieniło się w momencie, kiedy mój szef kazał mi zająć się produkcją warzyw ekologicznych. I te obserwacje pól, obserwacje ekosystemów rolniczych pokazały, że tam, gdzie jest równowaga biologiczna, tam jest o wiele lepiej. Tam się o wiele lepiej produkuje, tam jest mniejsza presja chorób, mniejsza presja owadów. I stąd ta moja taka wewnętrzna ewolucja myślowa i to, co dzisiaj robię, a więc dzisiaj pracuję w firmie, która wprowadza na rynek preparaty mikrobiologiczne, nie tylko preparaty biologiczne, ale takie, które właśnie tą faunę mikrobiologiczną, cały komponent biologiczny budują i wzbogacają ekosystemy rolnicze.
Bo to, kolego, to jest tak, że kto pracuje w korporacji, to zapomina o własnym szczęściu. A kiedyś, dawno temu, zanim jeszcze człowiek wymyślił rolnictwo, to ta równowaga była. I człowiek w tamtych czasach też był szczęśliwy. Nie myślał o płodozmianie, nie myślał o tym, że jakieś robactwo przyjdzie, coś mu zeżre jego plony. Po prostu chodził, zbierał, szukał, a środowisko funkcjonowało w równowadze cały czas. Dopiero jak człowiek wymyślił rolnictwo, coś żeśmy w tej równowadze popsuli.
Tak, tak, rzeczywiście rewolucja agrarna trochę skomplikowała sytuację w ekosystemach. My jako ludzie, jako gatunek jesteśmy bardzo specyficzni. Mamy ogromny wpływ i oddziałujemy w sposób niesamowity na ekosystemy. Ale rzeczywiście to, co powiedziałeś o równowadze, pewnie Waldek ze mną się zgodzi, ta równowaga biologiczna w glebie, w przyrodzie, w ekosystemie jest tak cienka i tak labilna, że każda ingerencja nasza w ekosystem powoduje lawinową zmianę właśnie w tym negatywnym aspekcie. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Mam na myśli tutaj oczywiście glebę.
Z całą pewnością, to nie tylko chodzi o glebę, bo to, co wspomniał Zbyszek, obecność różnego rodzaju chwastów, owadów, insektów generalnie, to wszystko ma znaczenie. One mają swoje nisze w środowisku naturalnym i bez względu na to, czy są w konsekwencji pożyteczne, czy mniej pożyteczne, jakąś funkcję pełnią. Niestety człowiek jest gatunkiem takim, który bardzo mocno grabi do siebie, jak każdy grabie, prawda? My jesteśmy nastawieni na to, żeby z tego środowiska maksymalnie pobierać różnego rodzaju składniki. Czy to są kopaliny, czy to jest ropa naftowa, czy to jest węgiel, czy to są jabłka na przykład, czy gruszki, rzepak, dowolnie. Wszystko to wybieramy tylko z natury, natomiast nie patrzymy na to, żeby wprowadzać i dbać o tą różnorodność, która musi być zachowana. Różnorodność w naturze przez ostatnie dziesięciolecia w zasadzie zanikła. Poprzez środki agrotechniczne, które są stosowane, poprzez wprowadzanie monotonii, poprzez wprowadzanie takich samych nawozów rok do roku, brak zmian, brak płodozmianów, takich tradycyjnych w rozumieniu powiedzmy takim sprzed 50-100 lat. Teraz nie obserwujemy czegoś takiego i to odbiło się bardzo drastycznie między innymi na tej części mikroflory, o którą ty chcesz się zatroszczyć, chcesz o nią zadbać i mieć na nią realny wpływ, czyli chcesz zmienić ilości mikroorganizmów w glebie, między innymi w glebie.
Tak, truizmem jest mówić, że gleba jest najważniejszym elementem w rolnictwie, ale to rzeczywiście tak jest.
Jest to żywy organizm, który składa się ze szkieletu mineralnego, z komponentu organicznego i całej niezliczonej liczby mikroorganizmów, które tworzą łańcuch i ciąg troficzny, które powinny tworzyć. Jest takie pojęcie bardzo ogólne, ale zarazem niezwykle precyzujące. To jest pojęcie, które uwielbiam. To jest żyzność gleby, żyzność. Pod tym pojęciem żyzności kryje się wszystko, wszystko się kryje.
Bardzo szerokie.
I między innymi działania, jakie my powinniśmy dzisiaj robić, jeśli chodzi o glebę, to jest zadbanie o nią i przywrócenie żyzności gleby.
Tak, a można robić na wiele różnych sposobów. Poprzez to, że jest to pojęcie dosyć szerokie, to musimy pamiętać, że w tym pojęciu mieści się zarówno materia organiczna, materia nieorganiczna, stosunki wodne, jak i cały szereg mikroorganizmów, począwszy od bakterii na promieniowcach, czy nawet na zwierzętach niższych, bezkręgowcach skończywszy.
Dobrze, panowie, to nie to, żebym chciał z wami się spierać, bo zgadzam się. Natomiast już sobie wyobrażam, jak ktoś powie nam coś takiego. Słuchajcie, tych mikroorganizmów, bakterii wszelkiego typu było w glebie mnóstwo 1000 lat temu, milion lat temu, jest ich w glebie mnóstwo w tej chwili i jak nas nawet na tej ziemi nie będzie, to te bakterie w glebie dalej będą. Więc o co szum? Po co chcemy coś zmieniać? Po co chcemy wprowadzać bakterie, skoro one są w glebie?
Pewnie jak znikniemy z tej planety, to ta równowaga jak gdyby powróci.
Powróci. Powoli wróci zapewne, tak.
Jak gdyby nawiązuję do tego, co mówiłem wcześniej, ale rzeczywiście jest tak, że to, co mówił Waldek, ostatnie 40 lat, 50 lat rolnictwa to wielka maszyna erozyjna. Gleba stała się wielką maszyną erozyjną, z której odkurzamy beznamiętnie substancję organiczną i w której zachwialiśmy kompletnie wszelką równowagę biologiczną. No więc dzisiaj daliśmy pole do popisu i lepsze warunki rozwoju wszystkim mikroorganizmom, które są patogenne, które lepiej sobie radzą w środowisku gorszym, a daliśmy tą mniejszy margines, mniejsze pole do działania bakteriom pożytecznym. Dając odpowiednie bakterie, odpowiednio wyselekcjonowane, które spełniają kryteria, tą równowagę przywracamy.
Przywracamy coś, co zepsuliśmy sami. Ja wam zwrócę tylko uwagę, że mówicie, że od 40-50 lat, czyli mniej więcej od czasu, kiedy nagminnie zaczęto używać słowa nowoczesność. W imię nowoczesności i w imię nauki, tutaj myślę, że no może jeszcze te 50 lat temu takich doradców nie było, byli po prostu agronomowie, ale człowiek, byli też naukowcy, którzy stwierdzili, że dzisiejszą nowoczesną formą nawożenia to jest używanie nawozów sztucznych, bo dla roślin jest wszystko jedno, czy te składniki pokarmowe będą pobrane z nawozów sztucznych, czy z nawozów organicznych. Tego nas uczono na studiach.
Tak, no, z jednej strony to jest trochę w tym racji, bo roślina tak specjalnie Nie preferuję azotu z obornika czy z substancji mineralnej. Azot jest zawsze azotem. Natomiast to, co zrobiliśmy z nawożeniem i sposobem nawożenia oraz stosowaniem bardzo takich nawozów, które działają bardzo drastycznie, szybko, doraźnie, to dzięki właśnie tym metodom, w cudzysłowie nowoczesnym, maskujemy wszystkie niedobory i wszystkie rzeczy, które są złe w glebie. I dzisiaj właśnie jest ten moment, w którym wielu rolników, bo ja się spotykam z wieloma głosami rolników, dochodzi do ściany. A więc plony nie rosną, plony się ustabilizowały na określonym poziomie.
Pomimo zwiększania nawożenia.
Tak jest, żeby ten plon uzyskać, trzeba podnosić koszty, a więc margines dochodu dla rolnika bardzo mocno maleje. I wielu rolników, którzy to zrozumieli i zaczynają zmieniać komponent biologiczny gleby, ten margines poszerzają.
No dobrze, ale to jest bardzo trudna sprawa, bo jak przekonać do rolników, że trzeba tak to robić? Takich, którzy podchodzą do gleby w ten sposób, a jest to coś, z czego ja korzystam, ojciec korzystał, dziad korzystał i trzeba zostawić to dzieciom w takim stanie, żeby oni też mogli z tego korzystać. Takie podejście jest, że tak powiem, no niby dobre, słuszne ideowo, ale jeśli nie będzie uzasadnione ekonomicznie, to ono się nie przepchnie.
98% rolników podejmuje tylko i wyłącznie swoje decyzje na podstawie ekonomii. To jest, no, z jednej strony się nie ma co dziwić, bo oni muszą przeżyć i muszą utrzymać swoją rodzinę, ale to nie tędy droga.
Nie ma się co dziwić.
Kompletnie to nie tędy droga. Decyzje powinny być podjęte również na podstawie badań naukowych, które mamy dzisiaj i które niezbicie pokazują, jak zdegradowana jest gleba. Instytut Inżynierii Glebowej w Holandii, który pracuje od 20 lat w Europie, pokazuje, jak spada komponent, jak spada próchnica. No i co jest jeszcze bardzo przykre, ja jeżdżąc na spotkania z rolnikami, jeżdżąc do gospodarstw, pytam się o analizy glebowe rolników, proszę mi wierzyć, kilka procent bada próchnicę. Kilka procent. Reszta analiz tak naprawdę no, jest zbędna moim zdaniem czasami. Czasami. Natomiast ten element, który powinien być badany, który jest najważniejszy dla produktywności gleby, jest kompletnie pomijany. W momencie, kiedy rolnik wykonuje analizę glebową, patrzy na kartkę i mówi: Jezus, jak mam mało próchnicy. To jest między innymi powód, że produktywność gleby i żyzność spada.
Rzeczywiście, ja pozwolę sobie wtrącić, w zeszłym roku, w całym zeszłym roku dwukrotnie zdarzyło mi się zetknąć z analizami glebowymi, gdzie była badana zawartość próchnicy. Tylko dwa przypadki.
To jeżeli mówimy o tych plonach, o zbiorach, które rok do roku obserwują rolnicy. Wszyscy walczymy, znaczy wszyscy, generalnie przemysł rolniczy walczy o to, żeby poprawiać jakość odmian. Tak? Walczymy o to, żeby jabłonie, grusze były coraz lepsze.
Tak, coraz lepsza genetyka.
Coraz lepsza genetyka, coraz lepsza selekcja.
Bo chodzi o to, żeby było łatwiej uzyskać towar wysokiej jakości.
Tak, dbamy o to, żeby dostarczać coraz większe ilości azotu w różnej postaci, w różnej formie. Natomiast nie dbamy o to podłoże, o tą podstawę. To mniej więcej per analogia do motoryzacji, tak jakbyśmy walczyli o to, żeby były coraz lepsze samochody, coraz skuteczniejsze paliwo, natomiast w ogóle nie inwestujemy w drogi. Nie pojedziemy szybciej, jeżeli te drogi nie będą coraz lepsze. Tutaj jest dokładnie to samo i musimy o tą jakość gleby zadbać. Na pewno Wiesław nam powie, jak to zrobić w kontekście mikroorganizmów.
Tak, tak, tak.
No właśnie, to teraz tak, skoro wiemy, dlaczego warto stosować mikroorganizmy, to teraz jeszcze powiedz mi, jakiego rodzaju te mikroorganizmy warto wprowadzać, bo to skoro one i tak są w glebie, to wprowadzanie dodatkowo porcji takich samych nie ma sensu. Jakie mamy wprowadzać? Jakie warto?
Przede wszystkim nie wprowadzamy takich samych bakterii. Cała równowaga biologiczna, mikrobiologiczna została całkowicie zachwiana, więc my wprowadzamy bakterie wyselekcjonowane. Wyselekcjonowane w jednostkach badawczych, którym stawia się określone cele. Oczywiście Waldek pewnie to rozwinie pod kątem naukowym, jako naukowiec, natomiast ja się skupię na takim praktycznym aspekcie. Przede wszystkim wprowadzając mikroorganizmy, a więc przywracając równowagę glebową, działamy w ten sposób, że otrzymujemy trzy bardzo fajne efekty. Po pierwsze, w bilansie azotu zwracamy azot, który zamieniany jest do formy mineralnej, bardzo przyswajalnej przez rośliny i w konsekwencji rolnik na roślinę w następnym sezonie bądź pogłównie nie musi stosować pewnych dawek. Musi liczyć bilans azotu i to brać pod uwagę. Drugi element to jest kwestia szybkości rozkładu masy organicznej. Te bakterie są selekcjonowane pod kątem właśnie tego zjawiska i one są wybitnie, wybitnie predestynowane do tego, że w bardzo krótkim czasie tą masę redukują. I to ma kapitalne znaczenie w aspekcie fitosanitarnym, ponieważ większość patogenów glebowych niestety zimuje na resztkach pożniwnych. To jest taki paradoks.
No musi jakoś przetrwać.
Tak jest, musi przetrwać. I w momencie, kiedy pozbawiamy go tej masy organicznej, przerywamy cykl rozwojowy każdego patogenu. A więc presja grzyba czy presja patogenów bakteryjnych jest na następny sezon o wiele mniejsza. I to jest kolejny aspekt praktyczny, Zbyszek, ponieważ rolnik, mając mniejszą presję w kolejnym roku, może zastosować mniejszą ilość fungicydów, bądź całkowicie z nich zrezygnować na koszt innych preparatów biologicznych. To jest kolejny...
Na pewno presja na samym starcie będzie na dużo niższym poziomie.
Tak jest.
To jest podobnie jak w sadach mamy z jabłoniami. Pierwszym zabiegiem ograniczającym Infekcję parcha, znaczy zmniejszającym źródło infekcji w okresie wiosennym, to jest zaazotowanie liści jesienią, żeby zdążyły przegnić, żeby mikroorganizmy je do wiosny przerobiły i wtedy patogen nie ma na czym przetrwać.
Tu mam pewnie problemy z azotem, pewnie Waldek ze mną się zgodzi.
Rozmawialiśmy już o tym.
Oddaję Ci głos. Ja bym uważał, że na tej liście wystarczy zabieg mikroorganizmów z jakimś humusem albo innym preparatem, który bardzo mocno przyspieszy mineralizację tych liści. Natomiast azot być może tutaj nie jest do końca...
Dla ułatwienia, dla uzmysłowienia, w jaki sposób pracują bakterie i jak one są efektywne, zamieścimy w podpisie do filmu link, na którym Państwo będziecie mogli zobaczyć, jak one się pomnażają w bardzo krótkim czasie. Natomiast faktycznie dodatek tych bakterii, efektywny rozwój na liściach z całą pewnością przyspiesza ich rozkład, mineralizację, w związku z tym zabiera niszę tym patogenom, które mogłyby na nich żerować po prostu i egzystować.
Czyli ma
Dodatek azotu jak najbardziej, te dawki, o których mówiłeś, tak, to zaazotowanie jesienne.
zaazotowanie. Chociaż ja bym wolał, żeby to były na przykład aminokwasy niż na przykład
Na przykład, właśnie. Dodatek azotu jak najbardziej może być wskazany, ale jeżeli będziemy mieli większy udział węgla w tych zabiegach i dodatek bakterii, to ten proces mineralizacji liści jesienią będzie jeszcze efektywniejszy.
Zdecydowanie.
Tak.
Ja zawsze oprócz próchnicy staram się rolników namawiać do badania analiz pod kątem stosunku węgla do azotu. To jest bardzo ważny wskaźnik. On też pokazuje pewien obraz gleby, jaki jest stan tej gleby zdrowotny. Mianowicie zbyt szeroki stosunek węgla do azotu jest zły i zbyt wąski jest zły. Przy zbyt szerokim następują strata azotu w procesie nitryfikacji, a więc azotu do atmosfery. Z kolei przy bardzo wąskim stosunku, poniżej 20 do 1, bakterie wkomponowują w swoje ciało azot i zabierają go roślinom.
swoje ciało azot, ogładzając roślinę.
Oczywiście w pewnym momencie dadzą go z powrotem, ale chodzi o to właśnie, żeby ten azot był oddany w momencie, kiedy te rośliny tego azotu potrzebują.
Czyli potrzebujemy po pierwsze odpowiednie szczepy zastosować bakterii czy grzybów i tak dalej, tak, wyselekcjonowane.
Zdecydowanie.
Druga sprawa, do tego są potrzebne jeszcze jakieś, pasowałyby jeszcze dodatki, żeby wspomóc te bakterie w tym momencie startowym.
Tak, no. My mówimy o bakteriach, ale oczywiście preparaty, dobre preparaty powinny zawierać też drożdże. To są drożdże fermentacyjne, jest duża grupa rodzajów drożdży fermentacyjnych, które mają też kapitalną rolę, jeśli chodzi o glebę, ponieważ stymulują, ich metabolity stymulują rozwój promieniowców. Natomiast promieniowce, tutaj może nasz fachowiec, pan doktor powiedzieć, jaką odgrywają rolę kapitalną w glebie promieniowce.
Myślę, że o promieniowcach sobie porozmawiamy w innym odcinku, natomiast teraz musimy się skupić na tych aspektach praktycznych, które możemy wynieść z zastosowania bakterii. Czy to stosowania doglebowego, czy stosowania nalistnego.
Tak.
Ale o tym będzie w następnym
Ale to może o nalistnych inaczej. Ja bym chciał jeszcze chciałbym zadać takie pytanie.
odcinku. Jeszcze jedno pytanie.
Tak.
W jakich warunkach warto zastosować, trzeba zastosować mikroorganizmy, a w jakich nie należy stosować, żebyśmy po prostu nie zepsuli swojej roboty?
To są ogólne informacje, które z reguły rolnicy dobrze znają, a więc preparaty stosuje się w okresie, kiedy nie ma operacji słonecznej, ponieważ mikroorganizmy są wrażliwe na UV.
Są wrażliwe na światło.
Glebę powinno się przykryć po zabiegu, można to robić jednoetapowo, dwuetapowo. Można to robić w pogodzie, kiedy jest dżdżysta pogoda, pada deszcz leciutko, robić to wieczorem, robić to rano.
Wilgotność.
To są takie, powiedzmy, kanony, które się powinno stosować w przypadku dawkowania i podawania preparatów bakteryjnych.
Bardzo ważna jest też temperatura, żeby nie była zbyt niska, prawda?
Oczywiście. Zbyt niska i zbyt wysoka, no bo wiadomo, każda bakteria ma swoje optimum rozwoju, a więc to powinniśmy zachować.
I zbyt wysoka.
A jakie są przeciwwskazania? I tutaj chciałem się głównie zapytać o możliwość mieszania.
Jeśli chodzi o mieszanie z innymi...
Z fungicydami na przykład,
Więc tak, z fungicydami bym był ostrożny, ponieważ no,
z nawozami.
same drożdże są grzybem, więc mogą być na pewne substancje aktywne wrażliwe. Natomiast nasi naukowcy z Uniwersytetu Wiedeńskiego rekomendują stosowanie tych preparatów razem z insektycydami, z herbicydami i przede wszystkim też możemy je mieszać z nawozami. Także dawka, którą my też dajemy na zaszczepianie gleby, też jest rekomendowana z podaniem azotu, a więc żeby ten stosunek węgla do azotu po okresie zbioru roślin, kiedy jest dużo węgla, dużo masy organicznej w glebie, żeby ten stosunek zawęzić.
To jest takie mocno skrótowe, dotyczy to, co dzisiaj teraz powiedzieliśmy, dotyczy głównie bardzo skrótowe, bardzo hasłowe i dotyczy stosowania mikroorganizmów doglebowo.
Bardzo, bardzo skrótowo.
Jeśli chodzi o dolistne, w następnym odcinku.
Koniecznie w następnym odcinku, inaczej tak jak herbicydy. Produkcja nas zabije. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie, zapraszamy do obejrzenia następnego odcinka.